Przyjrzymy się dzisiaj dwóm niezwykle popularnym zagadnieniom. Weźmiemy na tapet ponadczasowe i modne wnętrze. Jaka jest między nimi różnica? Czy wnętrze modne może być ponadczasowe i odwrotnie? Co konkretnie jest ponadczasowym elementem, a co jest jedynie trendem? O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Ja jestem Kaja, uwielbiam architekturę, projektowanie wnętrz, świetny design i nowoczesne technologie, którymi również zajmuję się na co dzień, gdyż wraz z mężem prowadzę firmę Brainhouse, która zajmuje się automatyką budynkową, czyli projektuje i wykonuje inteligentne domy. Więcej informacji na ich temat znajduje się w tym oto filmie, dlatego zachęcam do jego obejrzenia. A teraz zajmiemy się różnymi elementami wystroju wnętrz, które obecnie są bardzo popularne oraz różnymi stylami, które często widuje się ostatnimi czasy w projektach i w realizacjach. W dzisiejszym odcinku powiem Wam, czy według mnie są one ponadczasowe, czy są tylko chwilowym trendem, który niedługo będzie już zwyczajnie niemodny. Modne wnętrze to takie, które urządzone jest zgodnie z obecnie panującą modą. Posiada elementy wpisujące się w trendy, które niekoniecznie muszą być modne za kilka lat, bo jak doskonale wiemy, trendy mają to do siebie, że jak szybko się pojawiają, tak szybko potrafią też i znikać lub stawać się z biegiem lat zwyczajnie niemodne. Natomiast ponadczasowe wnętrze to takie wnętrze, które zawsze wygląda świetnie, bez względu na obecnie panującą modę, z którą bardzo często ma też niewiele wspólnego. Takie wnętrze nigdy nie daje wrażenia przestarzałego i niemodnego, a upływający czas nie działa na jego niekorzyść. Przejdźmy już zatem do konkretów, zaczynając od drewnianych lameli, które na przestrzeni ostatnich lat szturmem wdarły się do wnętrzarskiego świata. Są szeroko wykorzystywane m.in. jako elementy dekoracyjne ścian czy elementy na różnych meblach, np. kuchennych. Stanowią one też alternatywę dla tynkowanych ścian, którymi możemy wydzielać konkretne przestrzenie w domu. Czy jest to modny element? Zdecydowanie tak. Jego popularność ostatnimi czasy jest bardzo duża i wykorzystywana na szeroką skalę. Ale czy jest to element ponadczasowy? W mojej ocenie niestety nie. Uważam, że z biegiem kolejnych najbliższych lat zdecydowanie zacznie tracić on na swojej popularności i za jakiś czas lamele te będą tak samo postrzegane, jak dzisiaj postrzegana jest boazeria z okresu PRL. Jak widać, nie zawsze drewno stanowi o ponadczasowości danego rozwiązania. Liczy się też to, co z niego jest wykonane. Kolejnym elementem wartym omówienia jest niezwykle popularny marmur, który występuje w przeróżnych aranżacjach wnętrzarskich, zarówno jako element mebli, różnego rodzaju dodatków wnętrzarskich, podłóg czy ścian.
Niezwykle popularne stoliki kawowe z marmurowym blatem, konsole na przykład na złotych nóżkach, czy płytki, które są z niego wykonane lub które go imitują, to ostatnimi czasy jedne z najpopularniejszych elementów we wnętrzach. Czy uważam, że jest to materiał ponadczasowy? Zdecydowanie tak. Marmur wykorzystywany był już od czasów starożytnych. Obecnie jest również bardzo popularny i szeroko stosowany we wnętrzach i nadal będzie on popularny. Jest to materiał naturalny, który zawsze będzie wyglądał pięknie. Oczywiście, jak wszystko, będzie się on ludziom nudził, zwłaszcza po latach, kiedy zdecydowana większość wnętrz urządzana jest właśnie z jego wykorzystaniem. Ale pamiętajmy, że marmur występuje w różnych odmianach, które potrafią się mocno różnić między sobą, tym samym wnosząc też powiew świeżości we wnętrzu. Konkretne rzeczy wykonane z marmuru bądź materiałów imitujących marmur będą się powoli nudzić, gdyż jest już ich zdecydowany przesyt we wnętrzach. Jednak marmur sam w sobie, jako naturalny materiał, zawsze będzie ponadczasowy i niezwykle piękny. Nie mogłabym nie wspomnieć również o sztukaterii we wnętrzach, która również na przestrzeni ostatnich lat mocno zyskała na swojej popularności i jest nadal szeroko wykorzystywana w różnych aranżacjach i w różnych pomieszczeniach. Jest to element, który zdobi wnętrza od wieków i uważam, że nadal będzie on elementem bardzo popularnym. Czy jest trendem? Obecnie zdecydowanie tak. Czy jest to element ponadczasowy? Oczywiście. Sztukateria to klasyka, czyli ponadczasowa elegancja, która w wyrafinowany i oryginalny sposób może łączyć ze sobą różne elementy, różne style wnętrzarskie w spójną, piękną i unikalną kompozycję. Sztukateria absolutnie nie musi kojarzyć się z typowym, klasycznym wnętrzem. Zestawiona na przykład z nowoczesnymi czy ponadczasowymi meblami daje niezwykle ciekawe połączenie. Pięknie zmiękcza surowość nowoczesnych form, nadając im wysublimowanej elegancji. Jeżeli do tego wszystkiego dodamy jeszcze elementy vintage, możemy stworzyć absolutnie fenomenalne przestrzenie. Trzy kompletnie różne i skrajne elementy we wnętrzach zestawione w jednym pomieszczeniu, które niezwykle harmonijnie i oryginalnie współgrają ze sobą. Właśnie to, że sztukateria daje nam tak wiele możliwości aranżowania przestrzeni i bawienia się efektem końcowym we wnętrzu, powoduje, że jest ona elementem ponadczasowym. Łuki we wnętrzach i obłe, bardzo miękkie kształty mebli to również jeden z popularniejszych trendów tego roku. Przez lata bezkonkurencyjnego panowania surowych i prostych form nadszedł czas na miękkie linie i obłe kształty. Czy uważam, że elementy te są ponadczasowe? Niestety nie. Obecna moda na nie wynika raczej ze znudzenia prostotą i surowością form, odejścia od wnętrz urządzonych w stylu skandynawskim, które się już zwyczajnie przejadły, tak samo jak wnętrz minimalistycznych, które często uważane są za zimne, zbyt surowe czy nieprzytulne.
Łuki są powrotem do mody, która obecna była już u nas na przełomie lat 80. i 90. i wielu osobom nadal kojarzą się one właśnie z tym okresem. Oczywiście dzisiaj są one w zdecydowanie unowocześnionej i zmienionej formie, która jest bardziej współczesna i też ciekawie wyglądająca we wnętrzach. Jednak wydaje mi się, że z biegiem kolejnych lat w wielu elementach, takich jak na przykład kanapy, fotele czy też niektóre meble, moda na wszelkie obłości odejdzie w zapomnienie, bo zwyczajnie się znudzi i opatrzy. Do łask z powrotem wrócą proste i bardziej surowe w formie elementy, które nie będą aż tak wyraziste i nie będą tak mocno przykuwać uwagi, a które z kolei będą stanowić łatwiejszą i bardziej uniwersalną bazę do tworzenia różnorodnych i ponadczasowych wnętrz. Biel i czerń we wnętrzach to dwa kolory, które we wnętrzarskim świecie wykorzystywane są praktycznie od zawsze. Elementy czerni od kilku lat cieszą się dużą popularnością i coraz więcej elementów we wnętrzach jest właśnie w tym kolorze. Połączenie to jest niezwykle eleganckie, kontrastowe, charakterystyczne, modne i jak najbardziej ponadczasowe. Taka kolorystyka to gwarancja wnętrza, które będzie świetnie wyglądać na przestrzeni kolejnych mijających lat. Istotą dobrze zaprojektowanego, biało-czarnego wnętrza są jego odpowiednie, malejące proporcje kolorystyczne. Kolor główny, na przykład biały, który jest w 70-80% we wnętrzu, i kolor uzupełniający, czyli czarny, który stanowi pozostałe 20-30%. Dzięki takim proporcjom wnętrze nie będzie przytłaczające, zbyt ponure, będzie odpowiednio dopasowane i przede wszystkim będzie wyglądało niezwykle elegancko i lekko. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Czy zgadzacie się z moimi poglądami na temat tego, co jest tylko trendem, a co wpisuje się w ponadczasowe wnętrze? Czy jest coś, co dodalibyście jeszcze od siebie lub czy macie jakieś wątpliwości co do konkretnych elementów, materiałów czy rozwiązań we wnętrzach? Koniecznie dajcie znać w komentarzu pod filmem. Będzie mi również niezwykle miło, jeżeli zasubskrybujecie kanał i klikniecie łapkę w górę. Tymczasem widzimy się niebawem w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!